Ostatnio na konsultacji, jak byłem u klienta, przyszedł sąsiad i pyta mnie, czy, kiedy ma ciąć swoją śliwę wiśniową, a ja pytam, a w jakim ona jest warunkach, czy ją trzeba przyciąć? No nie, jest na środku jaka taka ozdoba, jako soliter, no to po co to w ogóle ciąć? Ma teraz piękny pokrój, jak zaczniemy ciąć, to wytworzymy, o właśnie, zaburzymy całkowicie jej pokrój, będzie trzeba potem przycinać co roku, ale kolejna rzecz jest taka, to nie są, niektóre drzewa źle znoszą cięcie, w tym sensie, że zobacz, tutaj po mocnym cięciu y, mamy grzyba wewnątrz, który y, funkcjonuje w tym drzewie, no i będzie też osłabiał je, ono będzie z czasem, z czasem bardziej kruche się robić. No niestety te cięcia warto czasem przemyśleć i jak y, specjaliści mówią, lepiej czegoś nie ciąć, to często słyszę, a co on tam wie i tak, no nie, niestety czasem to wiele lat wymaga, zanim my dojdziemy do tej, do tej wiedzy, że pewne rośliny możemy przyciąć dwuletnie pędy, trzyletnie pędy, ale starszych już nie. No i to jest ten przykład.